Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na naszych rozważaniach Ojcze Nasz Świętego Franciszka z Asyżu. Myślę, że to jest już nasze ostatnie spotkanie. Dwie ostatnie prośby nie są aż tak bardzo długie. Myślę, że zmieścimy się w jednym spotkaniu. Nie wódź nas na pokuszenie, ukryte czy jawne, nagłe czy uporczywe. Z tą prośbą nie wódź nas na pokuszenie ostatnio bywają duże problemy, jest wiele rozważań, czy to jest poprawne. Raczej to tłumaczenie polskie jednak nie jest poprawne. Wiemy, że te słowa nie wódź nas na pokuszenie sugerują, jakoby Pan Bóg wodził nas na to pokuszenie. Co takiego te słowa mogą oznaczać? W innych różnych językach nawet zachodzą pewne zmiany, jest decyzja, aby te tłumaczenie jakoś zmienić, aby zmienić te słowa, żeby bardziej odpowiadały tej wersji dobro, dobrej znaczeniowo, żeby te słowa zgadzały się z tym prawdziwym znaczeniem, jakie trzeba przypisać tej prośbie. W polskim języku na razie to zostało, być może dlatego, żeby nie robić zamieszania, od pokoleń uczymy się tak, a nie inaczej i może byłoby to trochę trudność przeuczyć się teraz słów tak podstawowej modlitwy. Niezależnie od tego, jakie słowa wypowiadamy, bardzo ważne jest, aby rozumieć, co one znaczą. Gdy jest dobre rozumienie znaczenia, wtedy te słowa już nie, nie będą nas razić, jeżeli zrozumiemy, co tak naprawdę oznaczają. To nie wódź nas na pokuszenie. Musimy tutaj na początku mocno podkreślić, że nie chodzi o to, że Pan Bóg nas zwodzi na pokuszenie, przyczynia się do naszych pokus. Przywołajmy tutaj jeszcze raz katechizm Roberta Bellarmina, którym posługujemy się, można powiedzieć, non-stop, który jest nam tutaj bardzo pomocny. I te słowa, które teraz przeczytam, dosyć długie, są naprawdę bardzo wyraźne i nam to wszystko wyjaśniają, co te słowa mogą dla nas oznaczać. Dlatego wsłuchajmy się dobrze i myślę, że nawet nie trzeba będzie mojego komentarza. W tej prośbie błagamy o pomoc przeciwko złemu przyszłemu. To jest przeciwko pokusom, które nas do grzechu prowadzą.
Otóż macie wiedzieć, że głównie prosimy o to, iżby Bóg nie pozwolił, ażeby pokusy przemogły nas i zwyciężyły. Wszakże, ponieważ wiele jest pokus niebezpiecznych, a zwycięstwo nad nimi niepewne, dlatego prosimy także, aby Bóg nie pozwalał, iżbyśmy byli kuszeni, zwłaszcza wtedy, gdy widzimy, iż zwycięstwo nie będzie nasze, ale szatana. A stąd macie wyciągnąć tę ważną naukę, iż nie tylko zwyciężyć, ale nawet kusić <clears throat> nie może nas szatan bez dopuszczenia boskiego. Nie rozumiemy dobrze tych słów, nie wódź nas w pokuszenie. Zdaje się nam, iż te słowa znaczą, iż Bóg zwykł wodzić ludzi w pokuszenie, a my prosimy, aby tego nie czynił. Wodzić na pokuszenie, w znaczeniu, o którym mówicie, to jest kusić do złego, do grzechu prowadzić. I jest to właściwym szatanowi, a w żaden sposób nie może być przypisywanym Bogu, który tak bardzo nienawidzi grzechu. Lecz w sposobie mówienia Pisma Świętego wodzić na pokuszenie powiedziane o Bogu znaczy pozwolić na pokuszenie. Pozwolić na to, aby człowiek był przez szatana kuszonym, przez pokusę zwyciężonym. A więc znaczenie tej prośby nie jest inne jak to, któreśmy wyżej wyłożyli. To jest, iż my, znając naszą ułomność i słabość z jednej strony, a z drugiej chytrość i moc szatańską, prosimy Boga, iżby nie tylko nie zezwolił na to, abyśmy byli zwyciężeni przez pokusę, lecz aby nawet nie pozwalał, iż my byśmy byli kuszeni, jeśli widzi, że nie zwyciężymy. Krótkie podsumowanie. Pan Bóg nie kusi do złego w tym znaczeniu, jakoby miał powodować to zło. Pan Bóg jest samym dobrem, nie powoduje zła. Może jedynie w swoich, w swojej woli, w swoich wyrokach boskich, jak to mówimy, przewidzieć, przewiduje, że ta dana pokusa przyniesie naszemu rozwojowi duchowemu korzyść, że nas pchnie do przodu, że walka z tą pokusą będzie dla nas przydatna. Dlatego może pozwolić na pokusę, którą powoduje szatan. Jest tu też taka bardzo dobra myśl, przez nas nie za bardzo współcześnie ani szerzona, ani zrozumiana. Ale wsłuchajmy się. Pan Bóg również zarządza, to znaczy ma władzę nad postępkami szatana. Czyli szatan nie ma nieograniczonej władzy, jak nam się czasami wydaje w naszym życiu czy w pokusach. Pan Bóg pewne pokusy, które szatan sprawia, dopuszcza lub nie. I w tej prośbie my przewidujemy, że jesteśmy słabi, dlatego prosimy Boga, żeby nie dopuszczał takich pokus, które spowodowałyby nasz upadek do grzechu. A jeżeli dopuści pokusy, uwaga, dopuści, nie powoduje, dopuści, rządząc swojej opatrzności całym światem, rządząc nawet szatanem, czyli szatan też ma pewien limit i nie może bez limitu sprawiać zła. Pan Bóg jemu też mówi w pewnych momentach dość, tu nie możesz, a dopuszcza pewne pokusy, jeżeli one, jeżeli one będą przyczynią się dla naszego rozwoju. A my prosimy no, w naszej prośbie ludzkiej, z naszej strony, prosimy, ażeby te pokusy nie przyczyniały się do naszych upadków i jeżeli nadejdą, abyśmy je z pomocą Bożą mogli zwyciężyć. Jakie są te pokusy? Przebiegłość szatana, wyrażająca się między innymi w różnych rodzajach pokus, wzywa nas do ciągłego czuwania. A pokusy mogą być, tak jak jest tutaj wymienione, ukryte. Kiedy nie widzimy, że to jest pokusa, a myślimy, że to jest coś dobrego. Diabeł czasami przybiera postać anioła, na przykład gdy uznajemy, że cel uświęca środki. W takim przypadku, no, no, taki wymyślony, kiedy ktoś kradnie, aby na przykład pomóc komuś uzbierać pewną sumę pieniędzy na uratowanie zdrowia. To jest pokusa ukryta. Cel nie uświęca środków. Nie można kraść, aby komuś ratować zdrowie.
Trzeba wtedy pomyśleć nad środkami dobrymi, dozwolonymi moralnie. Jawne pokusy. Wszyscy wiedzą, że to jest pokusa, ale to, że wszyscy wiedzą, nie chroni od upadku. Również trzeba czuwać. Takie grzechy, powiedzmy, które wszyscy wiemy, że są grzechami publiczne, jakby na przykład pornografia. Wszyscy wiedzą, że pornografia jest grzechem ciężkim, a jednak wiele osób upada. Dlatego tutaj też trzeba czuwać. Nagłe, gdy się nie spodziewamy, przychodzi pokusa. Na przykład zrobiłem postanowienie, żeby pościć, a tutaj bez zapowiedzi przychodzi koleżanka i przynosi tort. I wtedy jest ta dylemat, pokusa, przerwać post czy nie. Uporczywe. Uporczywe, to znaczy, gdy długo trwają i gdy się powtarzają. Na przykład jest pewna osoba, która sprawia mi problemy, gdy ją widzę, od razu wpadam w gniew i teraz jest pokus, jest, jest ta walka. Gdy widzę tą osobę, cały czas wiele razy muszę walczyć z tym gniewem, żeby bez powodu tego gniewu na niej się nie wywnętrzać. Przechodzimy do następnego punktu, ostatniego już. Ale nas zbaw ode złego, przeszłego, obecnego i przyszłego. Całą, całość modlitwy Ojcze Nasz kończy chwała Ojcu. Zastanówmy się teraz, czy można wybawić, uczynić wolnym od zła przeszłego. O to prosimy. Okazuje się, że Pan Bóg wyzwala nas również od zła przeszłego. Bóg zwycięża i leczy też to zło z naszej przeszłości. Jest to nadzieja dla wszystkich, którzy w swoim życiu doświadczyli różnych traum, przeżyć, być może w dzieciństwie. Teraz też w psychologii wiele się mówi, jak to różne cierpienia, traumy wpływają, które doświadczyliśmy w dzieciństwie, wpływają na naszą teraźniejszość czy przyszłość. Okazuje się, że to nie determinuje całkowicie naszego życia. Jasne, że wpływają, ale nie determinują. Czyli Pan Bóg mówi nam, od tego zła przeszłego również cię wyzwalam. Pan Bóg wyzwala również od tego zła, od tych traum, które dawno temu być może przeżyliśmy. I jest możliwe, życie normalne, ponieważ często mówi się, no na ciebie to już tak wpłynęło, że ty już się nie zmienisz, będzie tak i tak i to będzie na ciebie cały czas wpływać. A tutaj mamy i widzimy, że Pan Bóg ma taką władzę, że może nas uwolnić od zła przeszłego i to nie musi na nas wpływać. Obecnego, teraźniejszego. Po raz ostatni posłuszmy się i posłuchajmy przydatnego w naszych rozważaniach katechizmu Bellarmina. Nie tylko prosimy, aby Bóg odpuścił nam grzechy przeszłe i strzegł nas od przyszłych, lecz aby nadto wybawił nas od wszelkiego złego teraźniejszego. Uważajcie, z jak wielką mądrością Pan nasz Jezus Chrystus uczy nas prosić o wybawienie ode złego w ogólności, nie wstępując do szczegółów, na przykład do ubóstwa, choroby, prześladowania. Bo częstokroć zdaje się nam, iż rzecz, jaka jest nam dobrą, a Bóg widzi, iż jest nam złą. I przeciwnie, częstokroć zdaje się nam, iż rzecz, jaka jest złą dla nas, a Bóg widzi, iż jest nam dobrą. I dlatego podług nauki Chrystusa Pana prosimy Boga, aby nas zbawił od tego wszystkiego, co Bóg widzi, iż jest złem dla nas, czy by to była podług nas pomyślność czy niepomyślność. My wiele faktów ze swojego życia nie umiemy prawidłowo zinterpretować i to, co wydaje nam się dobre dla naszego życia, okazuje się złe i dlatego również od takich przypadków prosimy, aby Pan Bóg nas wybawił, nie tylko od tego złego, teraźniejszego, obecnego, które my dostrzegamy, że to jest zło i prosimy, żeby nas wybawił, ale również od takich sytuacji, które my myślimy, że to jest dobro, a to jednak przynosi nam złe skutki, albo również odwrotnie, gdy myślimy, że coś jest złe, a tak naprawdę Pan Bóg nas od tego nie wybawia, bo to przynosi nam dobry owoc naszego rozwoju duchowego. Tak się dzieje bardzo często z cierpieniem, które doświadczamy. Prosimy, żeby Pan Bóg od nas to cierpienie odsunął, a ono jest z nami i tak jakby Pan Bóg nie wysłuchiwał naszych modlitw, a po prostu Pan Bóg wie, że Te cierpienie przyniesie nam dobry owoc, jeżeli przyjmiemy je, przyjmiemy je w zjednoczeniu z Chrystusem ukrzyżowanym. Dlatego Pan Bóg zawsze wybawia nas od złego, teraźniejszego, obecnego, ale nie według naszych planów, naszych myśli, tylko według Jego woli, która jest dla nas bardziej korzystniejsza niż to, co my myślimy. I tutaj również ten komentarz do zła od razu poszedł do zła przyszłego, zła teraźniejszego i zła przyszłego. To, co nam się wydaje również w przyszłości, że będzie dla nas złe czy dobre, Pan Bóg nas od wszystkiego wybawia, od złego, od tego, co przyniesie nam niekorzyść rozwoju duchowego, czy niekorzyść zagrozi nam naszemu zbawieniu, to nas od tego wybawia, ale nie według naszej interpretacji, tylko według Jego woli, bo On wie i widzi więcej niż my. Zakończenie, chwała Ojcu. Może troszeczkę nam to nie pasuje do Ojcze Nasz, no my jesteśmy przyzwyczajeni, że po Ojcze Nasz mówimy Zdrowaś Mario, a tutaj jest chwała Ojcu. To zakończenie kojarzy nam się, którzy mówicie brewiarz, każdy psalm jest zakończony chwała Ojcu. I tu też jakby to jest właśnie podobne, bo nie wiem, czy pamiętacie z pierwszego odcinka, właśnie Ojcze Nasz miało też pełnić taką rolę. Bracia, którzy nie potrafili czytać, mówili zamiast godzin przypisanych godzin kanonicznych z brewiarza, mówili ileś razy Ojcze Nasz. I tutaj widzimy tą rolę Ojcze Nasz zamiast czytanych psalmów na pamięć mówię Ojcze Nasz, ale kończę Ojcze Nasz tak, jakbym skończył ten psalm z godziny kanonicznej, mówiąc chwała Ojcu. Modlitwa chwała Ojcu to pochwała Trójcy Świętej, spinająca całość. Na początku również była wezwana cała Trójca Święta. Przy pierwszych słowach Ojcze Nasz były wymienione wszystkie osoby Trójcy Świętej. Ojciec Stworzyciel, Syn, Odkupiciel i Zbawiciel i Duch Święty, Pocieszyciel. Wszystko jest na chwałę Boga w Trójcy Świętej oraz w Nim. Dzieje się w Nim i modlimy, cała modlitwa, modlitwa Ojcze Nasz i każda nasza modlitwa zaczyna się od Trójcy Świętej, od Boga jednego w Trójcy Świętej i na tej pochwale Boga się kończy. I to jest też cel modlitwy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję Wam za tą uwagę i cierpliwość przez wszystkie nasze rozważania.